Teraz będę zawsze włączała sobie świeczkę, jak będę robiła filmik. Zapewne nie jest to najlepsze światło i ona trochę, nawet nie trochę, ale miga i przez to to może kogoś rozpraszać, no nie? Chyba nie z tej strony. U. Why is the fire so big? A więc dzisiaj było mega ciepło. Dzisiaj, czyli 23 kwietnia. I przez to zaczęłam już trochę czuć, jakby były wakacje. No i ogólnie lato. I przypomniało mi się, że normalnie jakby jak jest ładna pogoda i no ogólnie lato, wakacje, to się kojarzy mega dobrze, że można robić, co się chce i jest tak przyjemnie na dworze <laughs> i można pochodzić na spacery, bla, bla, bla. Ogólnie jest bardzo fajnie. A ja mega często mam coś takiego, że jak właśnie idzie lato, to czuję dużo takiego niepokoju, bo nagle mam takie poczucie, że jest ładna pogoda i nie wiadomo, czy ona się nie zepsuje w każdej chwili i czy jutro w ogóle będzie ładna pogoda. I wtedy czuję taką presję, żeby jak najlepiej wykorzystać ten czas, kiedy jest ładnie, jest słońce. I no, jest taka presja, żeby dobrze wykorzystać ten czas, czyli trzeba wyjść na dwór, nawet jeśli nie mam ochoty akurat wychodzić z domu, albo miałam rzeczy do zrobienia w domu, jakieś tam uczenie się, szycie czy coś tam, to nie. Jest ładna pogoda, więc trzeba ją wykorzystać i trzeba wyjść z domu na spacerek. Jakby spacerki są dobre, ale no jakby dziwna jest to taka jakby presja, którą jakby ja nakładam sama sobie, że muszę wykorzystać ten czas jak najlepiej. I to właśnie znaczy wyjść na dwór, jeszcze najlepiej ze swoimi znajomymi, z przyjaciółmi i razem z nimi spędzić ten czas. I ja czasami wpadam w taki schemat myślowy, że jest ładnie i mam takie, że dobra, wyszłabym na plażę i wtedy mam takie, że no dobra, ale trzeba z kimś. I się nagle okazuje, że wszyscy moi znajomi nie mogą akurat ze mną się spotkać. I wtedy ja mam takie, że o nie! I wtedy jakby nie mogę najlepiej wykorzystać tego czasu, tej pięknej pogody, bo moi znajomi są unavailable. I wtedy to jest poza moją kontrolą, czy ja wykorzystam najlepiej ten czas, czy nie. I to daje takiego napięcia w moim <laughs> życiu. To wnosi tyle napięcia, jest mega ładna pogoda, a ja jestem po prostu zestresowana tym, że nie robię wystarczająco dużo, nie wyciskam jak najwięcej z tej pogody. Więc yeah, bardzo chciałam się tym podzielić, bo wydaje mi się to mega dziwne, że jakby czasami ja już wolę, żeby była taka średnia pogoda tak naprawdę, wtedy mogę sobie wybrać, czy pójdę na dwór, czy zostanę w domu i wszystko mniej więcej będzie usprawiedliwione, tak jakby i uzasadnione. A jak jest ładna pogoda, no to głupio siedzieć cały dzień w domu, bo świeci słońce i trzeba wyjść się przewietrzyć, bla, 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 bla. Jakieś takie głupoty. I Nie wiem, jest to takie trochę crazy i właśnie przez to często jak są wakacje, to ja właśnie zamiast się cieszyć tak, że mam taką dużą wolność i wybór w tym, co mogę robić i co chcę robić, to ja czuję taką dużą presję, żeby jak najlepiej je wykorzystać i no. Jako że ten filmik był bardzo krótki, to ja bym chciała tutaj zrobić po prostu rekomendację. A więc ja bardzo polecam książkę Mai Angelou. Wow, wiem, dlaczego w klatce śpiewa ptak. Jest to pierwsza część dwutomowej serii. Tak się mówi. Taka autobiograficzna, ale jest wspaniale napisana i strasznie mi się podoba. Kolejna rzecz, którą dzisiaj wam polecam, jest piosenka Moves Suki Waterhouse. Nie wiem, jak się mówi jej imię, ale to nieważne. I film, który bym chciała polecić, to Wulkan Miłości. Niesamowity film. I bardzo polecam. Jest to dosłownie o wulkanach i o miłości. I jest to dokument, więc bardzo ciekawy. No, a więc bardzo polecam i miłego wieczorku, dnia, nocy, whatever. Bye bye.